A mój odcinek, halo.
Halo? A, to sorry.
Nie, nie, nie zatrzymuj proszę cię tego.
A, dobrze, przepraszam.
Już proszę zostawić. Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie. Jak zwykle Ignacy Łukowski, Tomasz Działowy, tym razem wyjątkowo ze studia T V N-u. Dzień dobry, witamy w Milionerach. Dzień dobry, Tomaszu.
Witamy.
Dzień dobry. A dlaczego studia T V N? Kolorystyka ci powiem taka jest.
To prawda, jest delikatnie.
Jest taka znajoma do, do stacji najlepszej, jak wszyscy wiemy.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Cieplutko. No i milionerzy też T V N-owscy tutaj, więc proszę bardzo.
Pozdrawiamy ciepło. Też, też T V N-owscy, więc to, to w ogóle nie myślcie, ja nie wiem, o jakim programie wy pomyśleliście, bo ja pomyślałem o milionerach. <laughs> Ale dobrze, witamy.
Absolutnie. Chata wuja Tom. E, mieliśmy to pytanie już chyba na jednych milionerach, prawda?
Nie wiem, może ty miałeś, ja, ja wiem na pewno.
Dobrze, to y, ja chciałbym powiedzieć w takim razie dużo ważniejszą rzecz. Y, z, z powodu braku elementarnej wiedzy muszę zarabiać na życie wrzucając filmiki, więc chciałem powiedzieć, że już za dwie godziny odcinek Milionerów u mnie możecie subskrybować.
O właśnie, do Tomka. Tak, na pewno pojawi się w karcie, tej tam karcie i na pewno jest w opisie, więc zapraszamy gorąco i jeszcze w karcie końcowej. Taki jestem teraz digitalizowany, że mam wszędzie teraz mam karty, teraz ja już jestem taki, no już jestem człowiek nowoczesny, jestem już teraz nie, nie człowiek, jak się, jak się nazywało to wcześniej?
Dokładnie tak. Jesteś zdigitalizowany. <laughs> Bardzo dobrze. Człowiek nowoczesny. Dobrze.
Jest człowiek nowoczesny, a to wcześniej to był starej daty.
Starej daty. Starej daty człowiek.
Starej daty.
Dobra, chata wuja Toma, ona jest albo o skazańcach, albo o niewolnikach, prawda?
O niewolnikach, czarnoskórych W S I A.
O niewolnikach. Tak, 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 tak.
Dokładnie tak.
Wszyscy wiedzą oczywiście.
Dokładnie.
Jak można nie, jak można nie wiedzieć?
No właśnie. Ale już mi się bardzo podoba, jak w jednym odcinku powiedziałeś, że jestem ekspertem od tam czegoś, od kajakarstwa od siedmiu lat.
Tak? <laughs> Już są, tak, za każdym kardiolodzy.
Już są eksperci właśnie, bardzo mi się podoba.
Cześć, jestem polonistą, studiowałem właśnie specjalizację analiza chaty wuja Toma. Jak można było nie wiedzieć, o czym jest ta książka?
Dokładnie tak. Albo jestem bankierem i doskonale wiem, kto jest żyrantem i ja nie wiem, jak możecie nie wiedzieć akurat, ale ja przy przyjaciel.
Poświadczenia. <laughs> Tak. Poświadczenia pożyczki nie spłacimy? To spłaci <laughs> przyjaciel.
Przychodzisz do banku i jestem...
Tu jest mój przyjaciel i on poświadcza, że...
Panie Tomaszu, panie Tomaszu, pan podpisał wszystkie już dokumenty bardzo dobrze, ale potrzebujemy dwóch pana przyjacielu.
<laughs> Żeby oni, oni poświadczyli, że pan spłaci tę pożyczkę, albo oni za pana.
Nie, żeby, żeby, żeby powiedzieli, że, że jest pan dobrym człowiekiem i wtedy panu uwierzymy.
<laughs>
A to ostatnio mieliśmy.
Nowy wspaniały świat Huxleya.
Mieliśmy to pytanie w ogóle, nie wiem, czy pamiętasz.
Tak?
Tak, Ford.
My nie mieliśmy.
Mieliśmy.
Może jak sam coś pykałeś?
Może jak sam pykałem. W każdym razie Ford to był chyba.
No, to był Ford, tak?
Tak, Henry Ford.
Kurczę, nie kojarzę w ogóle ten.
Mm.
Takie pytanka, ja bym się przewrócił. A to trzysta złotych, więc znaczy nie widać ile złotych.
Nie widać, bo to właśnie zrobiliśmy taką sprytną rzecz, słuchajcie, że jak będziemy uwalali na jakiś przez tych pytań, to nie będziecie wiedzieli, kiedy uwaliliśmy, a już dopiero będziecie widzieli nas od dwóch tysięcy.
To to wstyd. Tak, tutaj od razu podrzucę, że ciekawostką o kolumnie Alberta jest to, że została ona wzniesiona na cześć wielkiego budowni- budowniczego Alberta, który jakby później został królem.
Na cześć króla Alberta Wielkiego. A, Alberta Wielkiego. Dokładnie.
E, dopiero został mianowany królem przez Jana trzeciego Sobieskiego i wtedy to był taki jeden krótki moment, że jak jest ten żart słynny, jak się witają królowie, że niby nie ma odpowiedzi, to właśnie oni się to wtedy przywitali uściskiem dłoni.
Dokładnie. No. Mhm.
Król Jan trzeci Sobieski i Albert Wielki.
Dokładnie, to jest, to jest dokładnie o to się rozbija.
Tak się... <laughs> Chciałem Alberta kliknąć przez moment, tak się w narracji okręciłem.
<laughs> Widziałem, że... Tak.
Takie coś takie. Ej, swoją drogą, oglądałem ostatnio awanturę o kasę, jakieś e, e, archiwalne odcinki.
No.
Jezusie, jakie to było genialne.
Żółci mistrzowie licytacji. <laughs> Kojarzysz żółci mistrzowie licytacji?
Tak, to było tak rewelacyjne.
Zawsze jak Garry's Mody z chłopakami nagrywaliśmy.
Oj, nie widziałem tych żółtych, ci opóźnieni <laughs> kolesie tacy, że tam już nie...
Jak... <laughs> Bo my czasami mieliśmy tak, że jak teraz nagrywamy już z chłopakami, jeszcze, bo już nie nagrywamy, teraz rzadko nagrywamy, no z Bladim właśnie, z ekipą Bladiego nagrywaliśmy, to zawsze jak przed nagrywaniem puszczaliśmy sobie śmieszne filmiki.
Mhm. Mhm.
Ja właśnie moim takim właśnie perełką był właśnie żółci mistrzowie licytacji.
Okej. Żółci tak, no, <laughs> tak dobre. I tam już w niebieskich był taki Janusz, taki zatwardziały.
Tak.
W zielonych też był Dobry koleś, oni tam już tysiąc czterysta, tysiąc pięćset, a rzucie tysiąc!
I zielony też był dobry. A żółci tysiąc dwieście.
<laughs>
I tak oni wszyscy.
I takie nieogary. I potem było tak, że musieli wabank zagrać. I potem jest tak dwie sekundy ciszy i ten Janusz tam dwa dziewięćset, że ich przebił i tam rzuci wabanka. A, i że za późno trochę. <laughs> Tacy zgaszeni.
<laughs> Szkoda.
Straszne. Ej, poczekaj, bo to jest tak, jestem przekonany, że Rem na pewno zagrał i Metallica na pewno zagrała, tylko...
Znaczy, no S and M to jest ten Symphonical Metallica, to jest chyba najsłynniejszy.
To na pewno, tylko pytanie jakby, to pamiętaj, że to jest gra z dwa tysiące piątego gdzieś.
No to płyta Metalliki S and M jest, nie wiem, z osiemdziesiątego dziewiątego.
Też zakładałbym Metallicę. Nirvana, Iron Maiden mi nie pasują w ogóle do tego.
Metallicę. Ja bym wcale się nie zdziwił, Nirvana raczej nie grała. R E M może.
Iron Maiden możliwe, tylko że pewnie dużo później.
Możliwe, ale... Nie no, Metallica nawet słynne z, z S and M. No jak, jak tu spieprzymy, no to trudno, no to w sensie nie boli mnie to, bo jakby ja uważam, że...
No. A to jest jak pytanie o edycję Big Brothera, ile było, nie? Że jakby ciężko powiedzieć, bo zależy kiedy.
Tak, tak, tak. Albo ile główek jest na logu milionerów w, w pytaniu publiczności. Pamiętasz? Ja na tym pytaniu...
Było coś takiego?
Ja uwaliłem na tym pytaniu raz, że dziwnie.
Bo zależy od edycji, pewnie były różne.
Ja wziąłem trzy, bo tu są trzy.
Trzy.
A było chyba, że dwa.
Tak?
No, czy cztery, pamiętam.
Okej. Jezioro Turkusowe.
O, nie wiem.
Bornholm, Wolin, Wielkanocnej Honshu. Frajerów bierzemy?
No, rzuć frajerów.
Mi to nic nie mówi. Zobaczmy, co frajerzy powiedzą.
Znaczy powiedziałbym, że na Wielkanocny i Honsiu raczej nie. Tak z automatu bym powiedział, że nie. I wziąłbym B, Wolin. To pasuje, bo to jest nazwa polsko brzmiąca wyspa Wolin, tak.
No to jest Wolin. Turkusowe. Znaczy no turkusowe nie musi być w Polsce wcale, nie?
Turkusowe. No nie, no ale Honsiu, no nie wiem.
Może być tłumaczone. Cingulum.
Było to ostatnio, było.
Eee, sznur. Eee, to jest jak... Cing...
I tak, lektorzy, lektorzy mieli.
Jak jesteś ministrantem, lektorzy mieli.
Tak.
A u nas też starsi ministranci, że...
Jezu, ty to wiedziałeś, a ja na tym pytaniu urżnąłem raz i tak, i mi pisali potem w komentarzach, bo że byłem ministrantem czterdzieści dwa lata i ty jak mogę tego nie wiedzieć.
Na cingulum? Ja też byłem ministrantem, po roku dostałem właśnie, bo na początku miałeś komrzę, czyli taką krótką, a później się albę dostawało i albę, alba była długa i cingulum właśnie przewiązywałeś.
No to, to komrze, no to ja miałem komrze. Albo to była ta długa. Mm, ty jaki ty mądry jesteś, Działkowicz.
Ja nigdy cingulum nie umiałem wiązać, zawsze księdza prosiłem albo siostrę, <laughs> żeby mi wiązali.
I potem ksiądz się wiązał i tak. <laughs>
<laughs> No cingulum się tutaj wiązało w pasie.
Tak chodź Tomku, złapię się tutaj i pokazywał ci od plecków, jak się wiąże, no.
<laughs>
Tak, tak.
Odłamem islamu nie są wahabici, czarydzici, szyici, karaimi. Dobra, to szyici są.
Szyici są, wahabici są.
Karaim. A było pytanie jakieś o Karaimach. W jakimś innym pytaniu jest coś.
Charydżyci brzmi jak dobry odłam islamu.
Poczekaj, Karaimi są odłamem żydowskiej religii.
Pewny jesteś?
Wiesz co, mieliśmy pytanie z Mandziem, że Karaimi jako część Żyd Żydów, co odrzucają, dokładnie w tym odcinku, co z pieskiem byliśmy, i że oni odrzucają, poczekaj, nie odrzucają Talmudu, nie odrzucają Starego Testamentu, nie, Talmud odrzucają, Karaimi, tak, więc e, dokładnie.
A, to w tym odcinku jak mnie zdradziliście. A. A. Talmud, okej. Działkowicz.
O, teleturnieje rozwijają.
Ja ci powiem, że no rozmontowałeś mnie, ja bym tu przyjebał. Ja bym tu jakiegoś frajera wziął, urżnąłbym.
Frajera. Który z krajów z powodu kształtu nazwany jest sznurowadłem? Yy, o Jezus.
Chyba chodzi o Brazy- o Chile pewnie chodzi, bo ono idzie po prawej stronie tym paskiem, po lewej stronie paskiem, tak, to chyba...
Jest taki paseczek, nie? Brazylia to nie.
Nie, Brazylia jest duża, Paragwaj jest mały, Urugwaj jest mały, te, te dwa kraje nie istnieją, więc Chile tak.
Paragwaj, Urugwaj. Walimy Chile, co?
Oczywiście, że Chile.
No. Ej, no to szesnaście tysięcy.
Paragwaj lub Urugwaj to jest jakiś kraj, chyba w Urugwaju był taki jakiś tam władca, który wypowiedział wojnę całemu światu. Jakiś taki motyw był, nie pamiętam.
Tak? <laughs> Ale nie, to ci się z Legią Warszawą pomyliło.
A nie, to, nie, to dzisiaj piliśmy już energy drinka Legia Fight Club, ale nie, teraz mam tylko lokowanie produktu.
<laughs> Legią Warszawa. Mamy, tak, jest Legia Fight Club.
E...
<laughs> To jest najlepsza platforma.
Ale to dużo youtuberów, które tylko moje Kole zwykle są dobre reklamy.
Jakie tysiące zespołu? Reklamuję, to prawda.
Zwykle są dobre, w sensie nie ma, często są raczej dobre reklamy.
Nie, Kola, jeżeli chodzi o marketing, tak, robi go bardzo dobrze.
A, ona ma niezły, w sensie... Ja w ogóle mam wrażenie, że ostatnio jest coraz mniej takich gównianych lokowań.
Gównianych lokowań. Znaczy, widać nie byłeś...
No.
Albo dobra, nie wiem, bez pocisków youtuberów. <laughs> Chciałem powiedzieć, byłeś na kanale. Strzelcie, jaki kanał ostatnio zrobił złe lokowanie.
<laughs> Już wiem, już sobie przypomniałem.
Znaczy są dwa kanały, w które można by przywalić. Jest też taki inny, też słodki napój.
Już sobie przypomniałem.
Smaczny.
O, już sobie przypomniałem.
Jaki dziewczęcy zespół <laughs> zaczął lansować hasło Girls Power, zapoczątkował modę na girl bandy.
No pewnie Spice Girls, no.
Spice Girls.
I tell you what I want, what I really, really want, so tell me what you want, what you really, really want.
trzydzieści dwa tałki. Ej, kurczę, zaraz milionek.
No ale patrz, ale jedziemy, sobie śmieszkujemy historię.
Milionek zrobimy.
Ile mamy? siedem? Ty patrz, nawet nie będziemy musieli ciąć tego odcinku specjalnie.
No, nic. Nierozróżnianie barw żółtej i niebieskiej to tritanopia. Yy, dzwoń do żony swojej.
Ty, no kurde, pewnie, dawaj dzwonimy.
Deuteranopia, protanopia, no.
To użyjemy wtedy koła, dobra.
Oczywiście, to jest jako telefon do żony w takim razie.
Czekaj, telefon do żony dzwonimy.
<laughs>
Czekaj, ale zobaczymy, czy ona będzie kojarzyła. Na pewno będzie kojarzyła, Mika zna wszystkie choroby oczu. Na głośnik ją weźmiemy, co?
No, dobrze.
Czekaj, tylko żeby ona nie powiedziała jakieś halo, kochany, czekaj, tylko, może czekaj, tylko wezmę ją na głośnik za chwilkę, poczekajcie.
Halo, <laughs> tak. Będzie tritanopia.
Może usłyszycie od razu.
Tryt i deuter to są e, wodoru, nie? Odmiany.
Poczekaj, zaraz się zapytamy, zaraz się dowiemy.
Protanopia, neutranopia.
Chyba że się myje teraz, albo drapie kota i nie może teraz odebrać, bo Maurycy jej chodzi po głowie, czy co.
Na przykład. <laughs> Ja bym, ja bym nie wiedział, wiesz?
Czekaj. Cześć Miśka, mogę wziąć ci na głośnik? Czekaj. O, czekaj, halo, coś się zepsuło, coś nie było słychać. O, halo. Misia, słuchaj, bo jest bardzo ważna rzecz, bo gramy, e, gramy w Milionerów, słyszysz nas?
Słyszę, słyszę.
Gramy w Milionerów, jesteśmy przy jedenastym pytaniu za sześćdziesiąt cztery tysiące złotych i zadzwoniliśmy do ciebie, bo jest pytanie, bardzo ważna odpowiedzialność, bo zadzwoniliśmy do ciebie, bo jest pytanie związane z twoją branżą, gdzie wymyślasz ludziom choroby.
O matko, jaka odpowiedzialność. Dobrze.
Dobrze, więc kochanie, słuchaj, czytam ci pytanie. Nierozróżnianie barwy żółtej i niebieskiej, z pierwszej, to tri, tritanopia, deuteranopia, protanopia, neutranopia.
E, nie rozróżnienie jakiej barwy?
Żółtej i niebieskiej.
O Boże, wydaje mi się, że, że D, ale Boże.
Deutrenopia.
Jest tritanopia, deuteranopia, protanopia i neutranopia.
Deuternopia. Dobrze, mam dysleksję, potrafię to wszystko czytać.
No, na, na pewno nie to ostatnie.
No.
Dobra, strzelę. Szczerze mówiąc nie pamiętam. Wydaje mi się, że D.
Jak ty nie pamiętasz, kochanie? Przecież to jest wstyd, no. Bożeż ty mój Jezu, jaka żenada misia, Bożeż ty mój na moim odcinku.
Ktoś w komentarzach teraz napisze, że jest okulistą od trzydziestu siedmiu lat i jak można tego nie wiedzieć.
No. Jak mogłaś nie wiedzieć? No, właśnie, właśnie, bo jesteś okulistą, a nie oktem.
<laughs> Chyba że pięćdziesiąt pięćdziesiąt spróbujemy dać. I może to pomoże, co?
To wrzućmy pięćdziesiąt pięćdziesiąt, oszukujemy trochę pół na pół, ale trudno.
Bo używamy dwóch kół ratunkowych teraz naraz.
Naraz. <laughs> Dobrze, zaraz ci powiem. No i wypieprzyło, i byśmy przegrali przez ciebie. No teraz jak się z tym czujesz, no? Dobrze.
Tritanopia, protanopia.
No, bardzo dobrze.
Przemoc w rodzinie.
Przemoc w rodzinie, zobaczysz, jak przyjadę do domu. Kota wyślę do kociego więzienia, zobaczysz.
Dobra, tritanopia albo protanopia.
No.
Yy, D, jeszcze
Tritanopia, jak tryt. I tritanopia i protanopia.
Yy, a tam jest jeszcze raz? Jaka, jakie zaburzenie?
Żółta, niebieska i to jest tritanopia albo protanopia.
Yy, żółta i niebieska, tritanopia w porze jedyny. Szczerze mówiąc, nie pamiętam, to było tak dawno temu.
Jest. No dobrze, dobrze, to ja, ja, ja też zapomnę o tym, żeby na przykład kupić jedzenie do domu.
Hubert Urbański jakieś trzy miesiące.
<laughs>
<laughs> Eee.
A, dobrze, to rodzinny teleturniej, dobrze, misiu, to sobie coś poradzimy w tak. Chcesz zostać z nami, usłyszeć, czy wygraliśmy, czy nie?
Tak, jasne.
Dobra, to które wybieramy, Działkowicz?
Poczekaj, tritanopia, protanopia.
Tri to jest coś trzy, ja bym dał pro. Tak wiesz, być pro.
Deuteranopia to jest, e, teraz sobie
Również.
Co mówisz?
przypomniałam, to jest zielony. Deuteranopia to jest zielonej ba- barwy, tak?
Ale nie ma już deuteranopii, została tritanopia i propanopia.
Tritan...
Protanopia.
Okej. A tam jest ż- żółtej i czerwonej?
Niebieskiej, <laughs> Boże.
Niebie, nie, niebieskiej, no to tritanopia w takim razie bym strzelała.
No dobra, to dawaj tritanopię.
Dobra, to zaufamy w takim razie.
Najwyżej będzie na siebie.
Tritanopia, jest!
Brawo, dobrze, dziękuję, misiu.
Woo, brawo!
Zawsze, nigdy w ciebie nie wątpiłem, kocham cię mocno.
Dziękujemy.
Dobra. No, buziaczki, miłego dnia, papa.
Okej. Okej, dobra. Każde równanie ma rozwiązanie w liczbach naturalnych, rzeczywistych, zespolonych, dodatnich. Dobra, dodatnich możemy odrzucić, bo niekoniecznie muszą być dodatnie.
Tak.
Naturalne. Naturalne to nie były od zera do dziewięciu?
Działkowicz, ja tym razem skorzystam z, z takty, taktyki twojej, czyli nie będę mówił na głos czegokolwiek.
Dobrze. Dobrze.
Ostatnio wystąpiłem u Adriana w tym, czy, jest, czy chcesz zostać, czy jesteś mądrzejszy od piątoklasisty. Był wzór na pole równoległoboku, czy trapezu, coś takiego. I ja zacząłem na głos wymyślać wzór i w sensie...
Okej. Oj nie, to domyślam się.
Nie.
Więc tak, ja bym tutaj zespolone, nie pamiętam niestety, co to były liczby zespolone. Natomiast liczba rzeczywista to jest każda liczba, którą możesz zapisać przy pomocy ułamka jakby pod kreską. Więc jakby założyłbym, że pewnie każde równanie ma rozwiązanie, bo nawet jeżeli masz coś w okresie, czyli masz na przykład jedna trzecia, to jest zero, trzy, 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 ale jakby to jest w liczbie rzeczywistej jedna trzecia i możesz to zapisać.
No, no, no. A naturalne to były co?
Naturalne, wydaje mi się, że to były od zera do dziewięciu po prostu.
Aha.
Ale nie, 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 nie powiem ci na sto procent.
To dawaj to rzeczywiście.
Ja bym frajera zrobił i zobaczymy, czy on nam coś powie.
A to zadzwoń do frajera. Czekaj, Mika mi jeszcze es em es a napisała. Zobaczymy, co napisała. Rozwodzimy się.
Kotarski świetnie sobie radzi.
O, napisała mi, już cię nie lubię. A to... A,
<laughs> Kotarski świetnie sobie radzi, ale potrzebuje twojego...
a bo Kotarski się nazywamy.
No tak, dlatego nam tak dobrze idzie, no jak myślisz?
A, okej, faktycznie.
A oglądałem Radka ostatnio na T V P, powiem tak, quality bardzo, quality, dobrze się to ogląda.
Tak jest, quality. Nie, ale jest quality. A teraz widziałeś, że Karol Paciorek poszedł do T V N Style, czy gdzieś?
Widziałem. Nie, jakiś w ogóle jeszcze mniejszy kanał.
Ale on będzie chyba z Martyną Wojciechowską jeździli po świecie, coś takiego jakiś tam...
Czekaj, chyba zespolonych.
Chyba jesteś głupi.
Dobrze mu powiedziałeś.
No.
Kurczę, tu by się pięćdziesiąt pięćdziesiąt przydało.
Dobra, wdawaj to rzeczywiste, ziom. I tak mamy już powyżej dziesięciu minut, no już uspokój się, już Działkowicz, no.
Rzeczywiste dawać? Zespolonych. A, już reklamy są, to prawda, to już zarobimy i tak więcej niż ten milion tutaj.
No już są reklamy, co ty się, co ty, co ty się będziesz, wiesz, już teraz przyjmował. Nie, czekaj, muszę do żony odpisać, żeby mi się ze mną nie rozwiodła. E, napiszę, napiszę kocham, dobra, to powinno pomóc.
Dobrze.
Na pewno nie obejrzę tego nagrania później, dobrze, już.
Zespolonych. Rzeczywiste.
Jeszcze myślę, kurczę, czym były liczby zespolone?
Nie słuchajcie frajera, oni zawsze uwalają nas. Przecież ile razy urżnęliśmy przez frajerów, pamiętasz?
Dobra, ufamy sobie. No i trzeba było frajera się posłuchać.
<laughs> No i tyle, dobra.
No i tyle. No dobra, moi drodzy, słuchajcie, trzydzieści dwa tysiące gwarantowane, do jedenastego pytania udało się dotrzeć.
Kotarski wygrywa trzydzieści dwa tysiące. A jeżeli chcecie zobaczyć, czy uda się jeszcze Działkowiczowi i Łukowiakowi, to zapraszamy. Link oczywiście też się gdzieś pojawia pewnie nad nami. E, link jest oczywiście w opisie. Zachęcamy. Widzimy się już w następnym materiale. Pa!